Jeśli chcesz szybko i bezpiecznie kupić bądź wymienić swoje skiny, no to zapraszam Cię na Pirate Swap, a z kodem KROKO 35% więcej do doładowania. Przypominam, że na CSGO Skinsa wróciły natychmiastowe wpłaty skinami, więc jak chcesz sobie oczywiście wpłacić, no to możesz oczywiście użyć tutaj kodu KROKO. Dostaniesz wtedy 10% więcej do każdej wpłaty skrzynkę za start za free i oczywiście przypominam, że takie piękne skiny możesz wygrać. Jak z kodem oczywiście KROKO wpłacasz. No i oczywiście, no przypominam też o konkursie na kosę na 1000 subów, więc zostaw koniecznie suba, żeby no kostkę sobie wygrać za frytę, bo ciebie to nic nie kosztuje, a mnie będą na pewno kosztować sporo bitwy na dzisiejszym filmie, bo mam nadzieję, że nie przypierdolimy dzisiaj wszystkiego, ale no zamierzam zrobić troszkę, no że tak powiem, z przytupem wejść dzisiaj na CSGO Skinsa i takie bitewki z jajem zrobić. 1500 niecałe 20 skrzynek w tej bitwie, no przeróżne tutaj skrzynki naklikałem, więc zobaczymy oczywiście, jak to chodzi. Wrzucamy bota i samu, no i zobaczmy, jak to się będzie dzisiaj kręcić. Zaczynamy tak, z samym wielkiem 26 złociszy, więc jest to oczywiście przewaga póki co na naszym koncie. Skrzynki G2A na sam początek, więc zobaczmy, czy coś ciekawego uda nam się z nich dostać. No ta hiperbestia może kosztować sporo, stówkę na szczęście tylko, okej. Skrzynki Elegant. Szczerze, to taka chujówka mocna. Póki co. Póki co, tak? Może się to zmienić jeszcze. Nie no, szczerze, gówno mocne, póki co. Czy jest tu jeszcze nadzieja na poprawę? Kurczę, szczerze wątpię. Tak jakby, no wiesz, no trzeba być realistą, tak? A ja tutaj widzę, że potencjału chyba nie będzie, coś mi się wydaje, żeby wygrać tą bitwę. No nie wiem, co by musiało spaść, nie?
Okej, czekaj, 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 czekaj. No, może. O kurwa, ej, patrz to! Ej, dobra, jak my tą bitwę wygramy, to ja nie wierzę, nie? Ej, chyba wygraliśmy. Ja PD. Ej, całą bitwę przegrywałem, nie? No całą dostawałem na dziurę, żeby pod koniec odbić, nie? Ale dobra, zajebiście. Ale mocny, naprawdę mocny powrót teraz z naszej strony. O to chodzi, no tak to powinno wyglądać. Zajebiście. Wróćmy Radiation. Ty, bo tu już jest 3 koła ta bitwa, ty. No dobra, no dobra, nie przesadzajmy póki co, sobie kliknijmy tak. I samu. Niech się dzieje. Już pik. 250. No powiem tak, skrzynka Lunar naprawdę ma potencjał, ale jeszcze większy potencjał dla mnie ma ta skrzynka Radiation, nie? No wcale nie tak, że wrzuciłem tutaj na buście, tak jakby, no, w pełni celowo, tak? No ale 600, o kurwa. No to ładnie sypnęło. Ile, przepraszam? 1000 złotych! Okej. Okej. Nie wnikam. Nie wnikam. 1000 złotych za CZ-kę taką, czaisz to? Dobra. Zróbmy królewską bitwę na skrzynki Royal. Mam nadzieję, że ona nas odbije od dna. A jak nie, no to jest GGWP. Ametyst. Też ważna skrzynka. Dawaj, dawaj. Ja pierdolę. No te skrzynki Royal muszą nam coś dobrego sypnąć. No jest kosa, ale tych los chyba droższe, co? No, delikatnie. Ja PD. Ja PD. Ja PD. No i co? No cóż mogę, stary, rzec, no. No dostaliśmy królewski wpierdol po prostu.